Nasze badania, które zostały przeprowadzone na dwóch grupach osób, znaczy pracownikach etatowych, jak i próbie przedsiębiorców, i dały nam możliwość porównania odpowiedzi dokładnie na te same pytania w ten sam sposób sformułowane tych dwóch grup. No i wyraźnie pokazały ogromne różnice, które myślę można ogólnie sprowadzić do różnic w podejściu do pracy. Pierwsza sprawa to wyraźnie przedsiębiorcy pracują dłużej. Średni czas pracy osób zatrudnionych na etat w Polsce wynosi czterdzieści trzy godziny deklarowany, natomiast przedsiębiorców pięćdziesiąt jeden godzin. To jest o osiem godzin, ponad osiem godzin więcej. To jest tak, jakby przedsiębiorca pracował zamiast te pięć dni w tygodniu, sześć dni w tygodniu. To jest cały dzień pracy więcej, który przedsiębiorcy poświęcają na swoją pracę. Są jeszcze dwa ważne elementy tego podejścia do pracy, które jeżeli spojrzymy sobie całościowo na te wyniki, mogą nam bardzo, bardzo pokazać właśnie taki element motywacyjny. Jeżeli zestawimy to, że po pierwsze przedsiębiorcy pracują dłużej, po drugie przedsiębiorcy zdecydowanie rzadziej chodzą na zwolnienia lekarskie. Widzimy, że zatrudnieni na etat w zeszłym roku aż dwadzieścia siedem procent, ponad dwadzieścia siedem procent zadeklarowało, że było przynajmniej raz na zwolnieniu lekarskim. Wśród przedsiębiorców było to zaledwie trzynaście, dwanaście i siedem procent. Jest to ponad dwukrotna różnica. Dwukrotnie częściej pracownicy etatowi sobie po prostu idą na zwolnienie lekarskie. Myślę, że to nie świadczy o tym, że przedsiębiorcy mniej chorują, że są zdrowsi. To raczej świadczy o tym, że przedsiębiorcy inaczej podchodzą do pracy, a przede wszystkim inaczej podchodzą do tego, że w pewnym momencie można po prostu wziąć sobie zwolnienie i zostawić swój, swoje przedsiębiorstwo, swój biznes. No i jeszcze tak na koniec taka, taka niespodzianka, która też, tak jak powiedziałam, trzeci, trze-, trzeci klocek, który nam pokazuje tę różnicę w podejściu do pracy przez pracowników etatowych i e, przedsiębiorców. To jest kwestia e, urlopów. E, pytanie dotyczyło tego, ile, czy ktoś był na urlopie w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy i widać, że z urlopami pracownicy etatowi w większości nie mają problemów. siedemdziesiąt osiem, ponad siedemdziesiąt osiem procent było na takim urlopie, natomiast wśród przedsiębiorców pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć procent.
Przedsiębiorcy pracują tygodniowo średnio osiem godzin dłużej od swoich pracowników, a więc jeden dzień roboczy więcej. Wystarczy, proszę Państwa, sięgnąć po najbliższy przykład, taki pierwszy z brzegu, czyli na przykład płacenie podatków, niezwykle ważne dla państwa. Przedsiębiorca poświęca na to średnio dwieście osiemdziesiąt sześć godzin w roku. To prawie trzydzieści sześć ośmiogodzinnych dni pracy. Tylko w tej samej kwestii. Proszę Państwa, Reasumując, wydaje mi się, że ten dłuższy czas pracy przedsiębiorcy to to, że on zawsze chce trzymać rękę na pulsie, myśli, jak zarobić, jak utrzymać się na rynku, pewnie mu, jak utrzymać swoich pracowników.
Jak utrzymać swoich pracowników?
Może my byśmy wystąpili z takim apelem na przykład z okazji dwudziestopięciolecia do rządu, żeby przez dwa lata na przykład kompletnie się nie zajmował przedsiębiorcami, żeby się nie pojawił żaden akt prawny.
Popieram.
Tak, i zobaczymy, jak to się, powiedzmy, odbije na wzroście gospodarczym i na wynikach, powiedzmy sobie, przedsiębiorstw. Przedsiębiorca musi tak robić, pracodawca tak musi robić, dlatego że po prostu on jest kowalem własnego losu. Jeśli tutaj będzie jakiekolwiek zaniechanie, to będzie bardzo trudno mu potem to wszystko odrobić. I dlatego, proszę Państwa, kończąc to podsumowanie, chciałbym dzisiaj kolejny raz zaapelować, aby modna ostatnia idea, idea Life-Work Balance dotyczyła nie tylko pracowników, lecz także albo przede wszystkim przedsiębiorców. Bo to na pewno jest jasne, że to właśnie biznes kreuje miejsca pracy, płacone przez firmy podatki pozwalają utrzymać z kolei armię urzędników, która zamiast rzucać kłody pod nogi uczciwym przedsiębiorcom powinna się zastanowić nad tym, jak uprościć prowadzenie działalności gospodarczej. I myślę, że jeżeli to plus może te dwa lata naprawdę zaapelujmy wspólnie o to do pana premiera, to być może spotkamy się w jakimś tam okresie, a może to będzie szybko, gdzie nasz kraj uplasuje się już nie w czterdziestym na czterdziestym piątym miejscu, tylko w drugiej dziesiątce rankingu Doing Business. Dlatego, że musi dbać o własny interes, musi pilnować tego, co będzie się działo jutro, pojutrze, za miesiąc czy, czy za rok. Musi opędzać się od różnego rodzaju idiotycznych przepisów, które niczego nie rozwiązują, tylko utrudniają życie i tak dalej, i tak dalej. Jest cały szereg kwestii, które wynikają z otoczenia, z biegunki legislacyjnej, z różnego rodzaju kłopotów, które stwarza państwo. Państwo jakby nie docenia tego, że ma, ma przed sobą partnera, który może pomóc mu sfinansować jego zadania, tylko utrudnia mu po prostu życie. I to jest główny moim zdaniem powód tego, że pracuje się te osiem godzin dłużej. Zrobić wszystko, żeby to otoczenie było przyjazne, żebyśmy nie musieli prawie trzysta godzin poświęcać na płacenie podatków, żebyśmy mogli rozwiązywać swoje sprawy, na przykład arbitrażowe czy też sądowe nie w ciągu dwóch lat, tylko w okresie zdecydowanie krótszym i tak dalej. Można ograniczyć pozapłacowe koszty funkcjonowania przedsiębiorstwa.
Można go zrealizować, ponieważ odbiurokratyzowanie gospodarki to nie są koszty, to jest wyłącznie kwestia woli politycznej. Odbiurokratyzowanie gospodarki pozwoliłoby wprowadzić dla przedsiębiorców pięciodniowy tydzień pracy.
Przede wszystkim ograniczenie tej manii sprawozdawczości i konieczności składania tych ton papierów dla rządu, napisanie od nowa ustaw podatkowych, przede wszystkim ustawy o V A T. My nie domagamy się obniżenia podatków, my domagamy się ich uproszczenia, tak żeby każdy mógł sobie sam obliczyć, przynajmniej w małych firmach, je rozumiał i mógł zapłacić, nie podlegało to zbędnej interpretacji. Takie rzeczy są możliwe. Jest to kwestia woli politycznej, której w Polsce niestety nie ma.